Jaki był ten tydzień, ten dzień? Dużo trudnych spraw, ucisków, cierpienia, zmęczenia, bólu. Jeżeli było tego trochę, to się nie zdziwię. Nikt z nas nie powinien się dziwić, bo no, cierpienie jest gdzieś nieodłączną częścią życia człowieka. I to wiedział już taki myśliciel, można powiedzieć filozof z szóstego wieku, Siddhartha Gautama, o ile dobrze wypowiadam, znany może jako Budda. Wiedział, że jest cierpienie. Głosił, że trzeba się z niego wyzwolić, że cierpienie wiąże się z pragnieniami, więc trzeba się uwolnić od wszelkich pragnień. Z tym, że jest cierpienie, miał rację. Z tym, to co dalej, myślę, że nie. Usłyszeliśmy dzisiaj w pierwszym czytaniu takie słowa apostołów, którzy głosili Ewangelię. Powiedzieli oni: bo przez wiele ucisków trzeba nam wejść do Królestwa Bożego. Wiecie, to głosili Paweł i Barnaba, którzy w czasie pierwszej podróży misyjnej świętego Pawła na terenie dzisiejszej Azji, dzisiejszej Turcji, Azji Mniejszej, no dopiero co zanieśli nowinę dobrą o Chrystusie. Pierwsi chrześcijanie wywodzący się z Greków czy z innych pogan, nie Żydów, świeżo ochrzczeni, nawróceni, dostają taką ciężką informację. Przez wiele ucisków trzeba nam wejść do Królestwa Bożego. Co to znaczy? To znaczy, że jest cierpienie i będzie nieodłączne w jakiejś formie. Ale to nie znaczy, że zawsze, za wszelką cenę jest ono złe, czy należy go unikać.
Można powiedzieć, przez krzyż do nieba. Niektórzy mówią. Zobaczcie, Pan Jezus w tym fragmencie Ewangelii, który słyszeliśmy, to jest w wieczerniku, już po tym jak Judasz wyszedł, można powiedzieć w tej takiej najbardziej kameralnej atmosferze, z najbardziej zaufanymi, z tymi uczniami, którzy jakkolwiek są słabi, niedoskonali, ale to jest to najbliższe grono, już bez zdrajcy. Pan Jezus zostawia im taki testament, ale zanim powie o wzajemnej miłości, to mówi te tajemnicze słowa o tym, że teraz Syn Człowieczy został uwielbiony, chwałą otoczony, że został otoczony chwałą i Bóg go chwałą otoczy. Wtedy, kiedy on ma zaraz być pojmany, ukrzyżowany, umęczony, zamordowany, poniżony, odebrana mu być po ludzku godność, on mówi, że będzie otoczony chwałą. Chwała nieba inaczej wygląda niż to, co my po ludzku uważamy za chwalebne. To też jest dla nas wskazówka, że przez cierpienie do chwały. Do tej chwały, która tak pięknie dzisiaj była w Apokalipsie, w objawieniu świętego Jana ukazana, nowe Jeruzalem, nowe niebo, nowa ziemia. Ta wizja taka prorocka, w której jest ten przybytek Boga z ludźmi, w której Bóg mieszka wraz z nimi, będą oni Jego ludem, On będzie Bogiem z nimi i otrze z ich oczu wszelką łzę i śmierci już nie będzie, ani żałoby, ni krzyku, ni trudu już nie będzie, bo pierwsze rzeczy przeminęły. Będzie tak wspaniale bez cierpienia, ale to w niebie. W niebie już nie będzie braku, nie będzie niezaspokojonych potrzeb, ale teraz różnego rodzaju cierpienie nam będzie towarzyszyć. Ból fizyczny, choroby, strapienia psychiczne, rozterki. A jeśli nie takie, to może i duchowe próby, jakieś próby wiary, noce wiary ciemne, różnego rodzaju próby. Ale to jest droga, którą Chrystus przeszedł i którą my możemy iść za Nim.
Bo my mamy cel, kierunek, jakim jest Bóg i bycie z Bogiem, bo dla nas niebo jest byciem z Bogiem. Pokój, radość, szczęście, wszystko co trzeba. Nie jest to rozpłynięcie się w nicości, czy zatracenie siebie, zniknięcie. I nawet nie idzie się do tego w oderwaniu od pragnień. Oczywiście możemy mieć jakieś pragnienia, które mogą nas od Pana Boga oddalać. I tych uczymy się poskramiać, opanowywać. Ale jest w nas największe pragnienie, które nas kieruje do Boga. To pragnienie miłości, pragnienie bycia kochanym i także pragnienie kochania. To Pan Bóg w nas umieścił, abyśmy Jego szukali i On to pragnienie ostatecznie, tylko On jest w stanie zaspokoić, wypełnić, dać nam tą pełnię. To będzie w niebie, w pełni. Ale już teraz, pośród tych różnych trudów i cierpień, które nam towarzyszą, możemy kosztować już nieba. Właśnie w miłości. Miłość, takie piękne słowo, można mówić o tym górnolotnie, ale jeżeli sobie pomyślimy, czym ona może być w praktyce, no pamiętajmy o tym, jak może miłość w praktyce wyglądać, bo, bo miłość to nie uczucie, albo nie tylko uczucie, kiedyś to już słyszeliście. Miłość to jest przede wszystkim postawa woli, wybór. Miłość to postawa bezinteresownego daru, bezinteresownego dawania. To zależy od woli, nie od uczuć. To też pewnie słyszeliście, ale może nie każdy słyszał, ale warto sobie to przypominać.
Miłość się wyraża w darze. Ale oczywiście nie musi to być tylko jakiś prezent, dar materialny. Może to być. Kogoś kocham, mogę mu coś dać. Czy go lubię, czy nie lubię, mogę mu coś dać. Prezent, rzecz. Jeżeli to będzie służyć jego dobru. Ale mu mogę dać choćby moją umiejętność, jakiś uczynek, pomóc w czymś. Prosta rzecz w życiu codziennym. Nie muszę czynić tego z górnolotnymi uczuciami. Jak matka czy ojciec wstaje w nocy do płaczącego dziecka, to pewnie nie jest w skowronkach, ale ma w sobie decyzję: ja wstaję, zajmuję się tym dzieckiem. To jest wola. Mogę oprócz jakiegoś uczynku dać swój czas, obecność. Może nawet jak mi się nie chce, może nie mam ochoty, ale choćby posłucham tej drugiej osoby, która coś mówi, która potrzebuje być wysłuchana. Czy to mąż, czy żona, czy ktoś inny. To też może być miłość w praktyce. Może to być choćby dobre słowo, jeżeli jest akurat potrzebne. Mogę nie mieć pieniędzy, mogę nie mieć umiejętności, ale może dobrym słowem mogę dać komuś miłość. Może to będzie gest, przyjacielskie poklepanie po ramieniu, może dla małżonków jakiś gest czułości, bliskości. Też mogę to dać. A może dar duchowy, modlitwa, która wiąże się z poświęceniem czasu, ale wtedy już nie ja daję, ale daje Pan Bóg. Możesz dać drugiemu różne rzeczy, możesz dać wiele i w ten sposób wypełniać to przykazanie miłości wzajemnej, które dał Chrystus. Miłujcie się wzajemnie.
I bardzo często to będzie kosztować. Bardzo często będzie to się wiązało z wysiłkiem, a może nawet z cierpieniem, nie zawsze z przyjemnym uczuciem. Ale właśnie przez wiele ucisków i cierpień trzeba nam wejść do nieba. Jeżeli cierpieć, to warto z miłości.